Witam serdecznie, Hubert Konarski, firma Agrii. Zapraszam na kolejny materiał Okiem doradcy Agrii, w którym powiemy między innymi o sytuacji w sadach gruszowych, jakie największe problemy w obecnym momencie trapią sadowników, oraz drugim ważnym tematem w dzisiejszym materiale będą nadchodzące przymrozki. Jesteśmy w sadzie gruszowym, odmiana konferencja. W ostatnich dniach sadownicy uprawiający grusze mają wiele zmartwień. Dwa podstawowe to na pewno rak bakteryjny, który w wielu sadach się pojawił, oraz miodówka gruszowa. Te dwa problemy w ostatnich dniach tak naprawdę nawarstwiły się na siebie i ten problem w najbliższych dniach może narastać, ponieważ prognozy pogody na najbliższe dni, czyli kolejne spadki temperatur, duża wilgotność będą sprzyjały rozprzestrzenianiu się bakterii, a też wietrzna pogoda i niskie temperatury będą utrudniały wykonywanie zabiegów przeciwko miodówce, więc presja będzie w najbliższych dniach jeszcze tylko przyrastała. Bakterie z rodzaju Pseudomonas powodują najgroźniejszą chorobę w sadach gruszowych, jakim jest rak bakteryjny. Rak bakteryjny może występować również na innych gatunkach sadowniczych, tutaj głównie na czereśniach oraz na wiśniach. W sadach gruszowych przy sprzyjających warunkach do rozwoju i braku ochrony czy słabej ochronie może on spowodować straty w plonie sięgające nawet 100%. Z taką sytuacją w wielu sadach mieliśmy do czynienia choćby dwa sezony temu. Także powinniśmy w najbliższych dniach zaplanować kilka zabiegów ograniczających, zwalczających tą chorobę. I ta strategia i liczba wykonanych zabiegów będzie zależała od tego, z jaką sytuacją do czynienia mamy w sadzie obecnie. Czy już widzimy zawiązki uszkodzone, porażone przez bakterie, czy jeszcze tego nie widzimy i tylko musimy tą ochronę zapobiegawczą prowadzić. Niezależnie z tych dwóch sytuacji na najbliższy czas na pewno powinniśmy wykonać zabieg preparatem Lunacare, który zawiera w swoim składzie fosetyl glinu. Wiemy, że ta substancja od wielu lat jest sprawdzona przez sadowników w walce z chorobami, czy to w sadach gruszowych, czy to w sadach jabłoniowych. Jako wsparcie pomiędzy zabiegami preparatem Lunacare po około 3-4 dniach należy wykonać zabieg produktem Sergomil L60. Sergomil jest to biostymulator, który od wielu lat jest z powodzeniem używany przez sadowników w naszym kraju. Zawiera miedź kompleksowaną, tak zwaną miedź systemiczną, która jest bezpieczna we wszystkich fazach rozwojowych dla zawiązków. Z jedną tylko uwagą na najbliższe dni, jeżeli spodziewamy się przymrozków, a boimy się uszkodzeń, jakie to uszkodzenia za chwilę powiem, produkt ten nie powinien być stosowany bezpośrednio po przymrozku i bezpośrednio dzień przed przymrozkiem, ponieważ na liściach może zostawiać uszkodzenia w postaci drobnych różowo-brązowych plamek. Jednak na zawiązkach takie uszkodzenia nie powstają i dla zawiązków ten produkt jest w zupełności bezpieczny, niezależnie od temperatury. Kolejnym zabiegiem, jaki należałoby rozważyć w sadach, zwłaszcza tam, gdzie rak bakteryjny już wystąpił i jest duże porażenie zawiązków właśnie rakiem bakteryjnym, jest zabieg przy wykorzystaniu proheksadionu wapnia. Proheksadion hamuje m.in. wydzielanie etylenu w roślinach, a wiemy, że te zawiązki zaatakowane przez raka bakteryjnego będą obecnie obumierały, a obumierając będą wydzielały dużą ilość etylenu, co negatywnie może wpłynąć na pozostałe zawiązki i powodować m.in. to, że w najbliższych dniach będziemy obserwowali nadmierne opadanie zawiązków właśnie w gruszy. Kolejnym aspektem jest agrotechnika. Wspominaliśmy, że na najbliższe dni prognozowane są przymrozki i sadownicy posiadający zraszanie nadkoronowe w sadach gruszowych będą zastanawiali się, czy warto to zraszanie uruchamiać. I na pewno w sytuacjach, gdzie spadki nie będą prognozowane tak duże, czyli do -1, -2, nie powinniśmy używać w sadach gruszowych tego zraszania nadkoronowego, ponieważ może ono się przyczynić do nadmiernego rozprzestrzeniania właśnie pseudomonas. A takie spadki, zwłaszcza kilkugodzinne, -1, -2 stopnie, grusze powinny przetrwać, więc tutaj wybierając mniejsze zło przy tak niedużych spadkach nie powinniśmy uruchamiać zraszania nadkoronowego. Tak jak wspominaliśmy też w poprzednich materiałach, problemem, który przybiera na sile, jest miodówka. Można było się tego spodziewać właśnie po dużej presji z początku sezonu. Obecny moment to dobry moment na zastosowanie produktu, jakim jest Movento. Niestety jest to ostatni sezon, w którym możemy ten produkt zastosować. Intensywny wzrost jednorocznych pędów, duży wigor roślin, też opady, które wystąpiły w ostatnich dniach, będą sprzyjały przemieszczaniu się tej substancji, jaką jest spirotetramat w roślinach i dobremu, skutecznemu działaniu substancji w roślinie. Pamiętajmy jednak o tym, że substancja ta potrzebuje kilku dni na rozpoczęcie działania, tak? Także nie spodziewajmy się efektu po kilku, kilkunastu godzinach. Musimy dać czas tej substancji, aby w roślinie ona się rozprzestrzeniła, była przetransportowana i to działanie będziemy obserwować dopiero po kilku dniach. Jeżeli chcemy poprawić, przyspieszyć pobieranie substancji i poprawić jej rozprzestrzenianie w roślinie, możemy użyć kondycjonera wody, jakim jest Li 700 Star.
Ten produkt zawiera m.in. lecytynę, która wspomaga właśnie pobieranie substancji i to takich substancji, które są trudno przemieszczalne w roślinie. Od kilku sezonów nasi klienci, nasi sadownicy, którzy z nami współpracują, potwierdzają dobre efekty właśnie łączenia Movento z produktem, kondycjonerem, jakim jest Li 700 Star. Powiedzieliśmy sobie o dwóch głównych problemach w uprawie gruszy, jednak ostatnie dni pokazują, że to nie tylko te dwa problemy, które od wielu lat stanowią duże wyzwanie dla sadowników. Jeżeli myślimy o szkodnikach, w obecnym sezonie z dosyć dużym nasileniem w naszych sadach pojawia się podskórnik gruszowy. Pytacie, podsyłacie zdjęcia właśnie liści uszkodzonych przez tego szkodnika. Podskórnik jest gatunkiem roztocza, który żeruje wewnątrz blaszki liściowej i objawy na liściach są właśnie efektem rozwarstwienia tej blaszki liściowej. Jak zwalczać tego szkodnika? Jednym z produktów, który możemy użyć, jest produkt Ortus, ale też produkty zawierające acetamipryd będą również pomagały w ograniczaniu tego szkodnika. Kolejnym problemem, który podsyłacie do nas gdzieś w wiadomościach, są brązowe plamy na liściach. Pytacie, czy to efekty właśnie raka bakteryjnego, objawy raka bakteryjnego. Nie są to objawy raka bakteryjnego, ale nie usypiajmy czujności. Są to objawy choroby, jaką jest brązowa plamistość liści gruszy. Jest ona chorobą, która będzie występowała zarówno na liściach, <clears throat> jak również później w okresie dojrzewania i w okresie zbiorczym może w postaci już większych brązowych plam pojawiać się na owocach, na gruszkach. Do jej zwalczania możemy użyć przy okazji właśnie zwalczania raka bakteryjnego chociażby Lunyker, ale też inne fungicydy, których używamy na przykład do zwalczania parcha, będą nam ograniczały również tą chorobę. Widzimy, w sadach dzieje się bardzo dużo, jednak najbliższe dni będą stały na pewno pod znakiem ochłodzenia i zapowiadanych przymrozków. Jak przygotować się do tych przymrozków? Już tak naprawdę będzie to któryś przymrozek z kolei, ale dobrym, powtórzę to z poprzedniego materiału, dobrym rozwiązaniem jest zagęszczenie soków komórkowych przez zastosowanie produktów mikroelementowych, produkt Folic Bor LS i produkt Folic Cynk LS, bezpieczne dla roślin, delikatne dla roślin, kompleksowane naturalnymi składnikami, więc nawet przy tych niższych temperaturach będą szybko przyswajalne dla roślin.
A jeżeli spadki temperatur wystąpią, pamiętajmy o tym, żeby reagować dosyć szybko i też reagować na podstawie własnych doświadczeń, własnych obserwacji. Kontrolujmy temperatury, kontrolujmy te spadki temperatur, kontrolujmy też na jakim poziomie uszkodzenia będą pojawiały się w naszych sadach, bo też te spadki temperatur, te przymrozki z ubiegłej niedzieli, poniedziałku pokazały to, że na niewielkiej różnicy odległości uszkodzenia mogą być diametralnie różne i tak samo różne powinny być zalecenia i wykonane zabiegi na podstawie tego, do jakich uszkodzeń w naszych sadach doszło. Dziękuję Państwu serdecznie za uwagę. Po raz kolejny zachęcam do subskrybowania, lajkowania, komentowania i zadawania pytań.